Witam moje kochane raczki. Raczki, zapraszam Was na czytanie tygodniowe. Karty zostały już potasowane, rozłożone i zabieramy się, moje kochane raczki, do czytania. Macie dwie buławy, koło fortuny, trzy buławy, cztery buławy, sześć mieczy, trzy kielichy i oczywiście zobaczymy, co nam pokażą karty na dnie talii. No to co, może na początku zobaczymy, co nam chcą przekazać, jakie informacje karty. Kochani, macie dwie monety. Jakaś decyzja jest do podjęcia w sprawie pracy, tutaj mi się pokazują wyjazdy, jakaś podróż. Będziecie mieli, raczki, jakąś decyzję do podjęcia i ta decyzja będzie podjęta, tak? Bo wy tak długo nie będziecie żonglować. Ale słuchajcie, macie 9 mieczy. Wy się czymś możecie przejmować, tak? Wy możecie długo myśleć, tak? Nad jaką podjąć decyzję, ale to jest też, że wy coś wzięliście na swoje barki za dużo, tak? I wy nie wiecie, czy wy to dacie radę udźwignąć, tak? Możecie mieć też tak, że wy no, nie śpicie po nocach, ale była jakaś sytuacja, no i znów klateczka tam. Oj, raczki. Słuchajcie, jest jakaś izolacja, jeżeli z kimś, no, możecie nie mieć kontaktu, wy się po prostu zrobiliście izolację, tak? Odcięliście się od tej osoby, tak? Ale wy też czegoś nie widzicie, tak? Macie te miecze, tak jak tu macie 8 mieczy, kochani, ja to zawsze patrzę, dlatego że dużo mi wtedy karty pokazują do całego rozkładu, tak? 8 mieczy, kochani, miecze to są myśli, to są wasze myśli, tutaj też macie myśli. Wy po prostu musicie dużo, powiem wprost, pobyć sami, dużo myśleć, ale tak pozytywnie, tak? Jeżeli będziecie myśleć pozytywnie, te miecze wam pójdą, no, odejdą od was. Ale słuchajcie, tutaj macie 5 mieczy, tutaj jest jakieś rozczarowanie. Jedna osoba tylko brała, a, no wiecie, no, znaczy brała, w tym sensie, że ktoś zagrał nieuczciwie, tak? Ktoś zrobił tylko coś dla własnych korzyści, tak? I wy się czujecie w klateczce, macie potem sprawiedliwość. Sprawiedliwość mówi, że sprawiedliwość i tak, no, będzie wyjaśnienie sprawy, nawet urzędowych, sądowych, mniejsza z tym jakie tam sprawy, ale sprawiedliwość jest, że sprawa i tak będzie, no, wyjaśniana, tak? Jest to karta bardzo bolesna, tak? Chłodna, bolesna, bo to wiadomo, to jest miecz tam, tak? Ale to jest karta też i wagi, ale to tam miesza z tym. Macie tutaj miecze, możecie mieć coś do czynienia z bliźnięta, waga, wodnik, ale nie musicie, kochani. Wy tutaj macie Do podjęcia jakąkolwiek decyzję. Jak macie 5 mieczy, przy trójce mieczy, to mogę powiedzieć, że jest, to może dla jednego raczka, że jest jakiś trójkącik, o, tak powiem, tak? Ale tak ogółem powiem, że albo jesteście w związkach i pojawiła się osoba trzecia, kochani, coś się między wami wydarzyło, tak? Wiecie, mogły się koleżanki, koledzy, no znajomi też wtrążać w tą znajomość, coś tam poszło, bo miecze to są takie wiadomości, tak? Kochani, i coś się u was zadziało. I teraz tak, albo wy, albo ta osoba w dwóch buławach, ona was obserwuje, albo wy ją obserwujecie, tak? Zbieracie jak najwięcej informacji, tak? Ale tutaj jest, pokazują mi się karty, że ktoś jest po prostu wycofany, ktoś już nie zaufa, tak? Ktoś po prostu został kiedyś zraniony i się boi zaufać. Zwłaszcza, że tam macie jeszcze klateczkę, ta klateczka też mi mówi, że było jakieś zranienie, ale to mogło być nawet zranienie przy 4 buławach i przy 8 mieczach z dzieciństwa, tak? Coś się musiało zadziać, kochani, że wy teraz też tak reagujecie, albo ta osoba tak reaguje, tak? Ja muszę tutaj brać, wszystko wam powiedzieć, jak ja to widzę, ale wy tylko sobie te wasze role, tak? Tak jak w modzie na sukces, musicie to wszystko odwracać. Kochani, jest ta osoba zacofana, tak? Po prostu boi się następnego zranienia, ale słuchajcie, jest koło fortuny. Koło fortuny mówi, że coś nagle u was się też zadzieje, tak? Będzie taka, no to będzie od losu, możecie się spotkać, bo tutaj też jest karta spotkania w podróży, kochani. Albo też ta osoba może wam napisać wiadomość, albo wy się będziecie zastanawiać, czy wy macie napisać wiadomość, tak? Kochani, coś nagle u was się zadzieje. Może być też tak dla niektórych raczków, że po prostu wy chcecie zmiany, tak? 6 mieczy to są czas na zmiany, tak? Wy się może zastanawialiście przy rodzinie, tak? Czujecie się po prostu samotne, tak? Możecie tęsknić za kimś, tak? Macie dwie monety, po prostu trzeba podjąć decyzję. Pamiętajcie, z decyzją tak pomału, zwłaszcza, że jak jest teraz ten Merkury od 17 lutego, lepiej radzę nie tego. Przynajmniej u nas tak jest, u bliźniąt, ale słuchajcie, żeby nie podejmować decyzji. Wy, jeżeli macie podjąć decyzję, to musicie tą decyzję mieć przemyślaną, tak?
Kochani. Ale tutaj mi się pokazują, że będzie trzeba podjąć decyzję i tak, i tak, bo wy tak długo no, nie dacie rady trójkąta lecieć. I będzie czas na zmiany, tak? Może być też tak, że ktoś się wami interesuje, ktoś jest po prostu zacofany, tak? Kurczę, ona ma rodzinę, ona ma dzieci, a mi się tak ona podoba. I ta osoba za wami tęskni, tak? To są też i wiadomości takie, one mogą przyjść, ale z lekkim opóźnieniem, tak? Ale to też jest, że wy po prostu pozostawiacie, to jest karta też wyjazdu, tak? Sześć mieczy. Zostawiam to, co było, te miecze tu pozostawiam i ja idę w naprzód, tak? Macie trzy buławy, coś nagle, wy też będziecie chcieli zmiany, ale to tak przyjdzie nagle do was. Zmieniam, psem jadę, czy tam robię i mnie to, wiecie, nie obchodzi. Ale, raczki, ja to muszę powiedzieć, jeżeli u was się pokaże ta osoba trzecia i coś między wami tam, wiecie, no coś było, wiecie, poszedł sobie dziadyga, jak to ja nieraz mówię, ale to mniejsza z tym, każdy potrzebuje jakiegoś takiego szacunku, ale wiecie, była osoba, która po prostu odeszła, bo zabolało ją coś, kochani, i mogła być taka sytuacja, że przez osoby trzecie coś się zadziało, bo ktoś tam był nie fair, ale to też musicie patrzeć, bo to wiecie, koleżanka, kolega, ale każdy, no w dzisiejszych czasach każdy jest zazdrosny. Ta osoba w trzech buławach mi pokazuje, że to jest osoba o czystych intencjach, to jest osoba taka szczera, szczera aż do bólu, tak? Jest bardzo uczuciowa. I zwłaszcza, że tutaj macie dwie buławy, coś się musiało zadziać, ona już wam po prostu nie zaufa, albo wy jej nie zaufacie, tak? Bo coś było zranione, tak? I tego, ale tutaj mi się pokazuje, że czyste intencje, czyste zamiary. No kochani, coś przyjdzie do was od losu, macie koło fortuny, coś nagle do was przyjdzie. Co ja wam jeszcze mogę powiedzieć? No uważajcie, kochani, na drodze, tak? I przy tym to musicie no uważać. Macie też kartę podróży przy kole. Kochani, uważajcie. Ja wam życzę wszystkiego dobrego. Weźcie tylko to, co do was pasuje, kochani. I co? Zapraszam was na kolejne czytanko. Pa, pa!